Cześć wszystkim, dzisiaj Papa's Cluckeria To Go. Dzień który? Kończący ósmy tydzień, 56 dzień dzisiaj. Ósma wypłata dzisiaj, czyli w kwocie 204, 245 dolców. I tak. Plan na dzisiaj: kupujemy kupon. Mogę je kupować. Losowanie zrobimy sobie za chwilę, ale najpierw zaprosimy Franka. Zrobimy z nim tą naklejkę, która tam jest. Mianowicie przeklikamy sobie to, żeby było szybciej do niej. Ok. Substitute phone for veggie patty in Franco's sandwich. Czyli tu veggie patty, czyli ma być to. Aha. Phony Farm. Chyba po prostu ma dostać mięso to, co tam było i tyle. Chyba tak. To idziemy losować. Ok, jesteśmy przy kole. I losujemy jedną z 17 opcji. Jedną z 17 opcji. Często się te same zamówienia losują, ale skoro podejmuje się tej opcji losowania, no to bierzemy to, co się wykręci, czyli w tym wypadku Catch of Day.
Okej, no to bierzemy to Catch of Day. Wszystko ogarnięte, zaproszony Franco, to można zaczynać. Oho. Little Edardo. No i ten na to paprykowy sos, który jest na stałe. I teraz tak. Pierwsze to rybcia. Zamówienie Franco. Czyli ma dostać to. Czyli z tego dnia nie będzie perfekta. Z tego dnia nie będzie perfekta, bo mam zrobić tą naklejkę, to ją zrobimy i będzie z głowy. Ósmy dzień wypłaty tak będzie potraktowany. Okej, dwie wieprzowiny, tylko że z różnymi panierkami. Okej, teraz L, S, S, S. Dwie rybcie gotowe. Okej. No teraz tutaj. Tutaj jest jabłko, tu jest wiśnia.
Jak to? Okej, udało się i jedno i drugie. Wally. Catch of Day już pod trójką jest. Kolor blata zmienimy przy następnym dniu. Spróbuję zapamiętać, że to jest do zrobienia. Nawet nie muszę pamiętać, ile rank potrzebuję, o nie. Myślałem, że wbijemy rangi i przy okazji bym to zrobił, ale nie. Ok, wyszło ładnie. Teraz tutaj to ma być to. Sosik. Tu jest to P, tu jest to wielkie P. Ok, jeszcze raz. To i surówka. A jeszcze nie. Teraz. Jak tam, Edku? Perfekt. Tutaj. I jedziemy z tym. Przyjęcie zamówienia Mary. To jeden będzie Franco, a drugi będzie klient od zamówienia Catch of Day. Piąty i szósty klient jeszcze. Dobrze, i teraz tu mięso. Ciemny sos. Jak tam Berta? Perfekt. Tylko że ten dzień nie będzie perfekcyjny, jak mam robić tamtą naklejkę z Frankiem. Ananasik i dynia. I teraz tą dynię ładnie trafić. Jest. Tutaj Catch of Day.
I jedziemy. Znaczy, Jeppe jest po Catch of Day. Będzie tutaj brązowy, a Franco będzie dzwonił na telefon po swoje zamówienie. Tutaj był teraz serek, a potem rybcia i surówka. Rybcia w sosie. Suróweczka. Jak tam Wally? Brązowy perfekt. Następny nowy bilet. Tak. SK. I teraz tutaj. Franco. Mięso już dla ciebie mam, nie? Mięso mam. Ogóreczki. I teraz białe coś i liście. Mary, i co ty na to? Cztery perfekty. Cztery perfekty pod rząd. Już jest closer. Closer to jest ten, co przychodzi w dzień wypłaty. Zauważyłem, jak wychodziłem, że tam już się mięso, te shake kończy miksować. Mouse to jest ten klient sobotni. Ok. Catch of day, catch of day. To zamówienie zrobię tym razem z pamięci.
Mhm. Serek. Ser. Surówka. Mhm. Jaka? I co, perfekt? Skończyły się perfekty. No dobrze, to zrobimy szejka. I czekając na ten obok, aż się skończy miksować. Ok. Teraz majonez. Mięso to, którego nie chciał. Ale tak naklejka chciała. To tak wydaje. Może będzie 100% za build. Od razu zrobię to. Bekon. To jest najmniej fajne, bo trzeba z powrotem przejechać całą maszynkę, żeby znaleźć sos. Jak tam Franco? Ok, naklejka zrobiona. No. Jak to opisują? Nie chciałem prezentu. No dobra, już, jak już jest to go nie zabiorę. Jakie to były te naklejki? Takie. Nie chodziło mi o prezenty, tylko chodziło mi o tutaj. Dodałeś wegi, nie z zamówienia, zapomniałeś o fish fillet. O, i jedna rzecz nie była na środku. Ok, ale tak miało być. Tak chcieli, tak zrobiłem. No i mouse perfect. No więc 4 wyszły perfekty, potem 3 już nie. No to tyle. Cooking i build, no to było akurat skazane na porażkę.
Slider Escape. Ojej, gdzie to trzeba? Nie kojarzę tego poziomu kompletnie. Chyba że go nie znam albo jest jakiś nowy, ale dobra. Najwidoczniej go nie pamiętam, może też. Ok, zrobione. To do zobaczenia. Mamy 16 minut odcinka. No i ten dzień 56 tak szybko zleciał. Szybciej to by było, jakby było 14 albo 13. No to nie jest takie szybkie. No tyle czasu trzeba było na ten dzień poświęcić, więc do zobaczenia w następnych. Cześć!